Cześć moi drodzy, z tej strony ja, Ospaniusz pierwszy, gotujący, Julka na mnie patrzy, prawie że wspaniały, uuu! Ah, w końcu u siebie. Moi drodzy, jak widzicie, w końcu jestem w swojej kuchni, tak wygląda moja kuchnia, jest to w sumie pierwsze pokazanie mojego mieszkania na kamerze, a Julka tu robi ten, tak, widzowie, nie chcecie widzieć, jak wygląda moja kamera, zrobię wam zdjęcie.
No, możemy pokazać jeszcze... Yy...
Za chwilę właśnie chcę pokazać. Najlepsze teraz jest to, że w moim mieszkaniu wszystko jest nowe. Nawet zasłony, moi drodzy. Nawet zasłony są nowe. Proszę. Światło. Julka, nie pokazuj, jaki mamy tu syf, bo to jest... Ta strefa jest po prostu nienagrywkowa. Ta jest strefa nagrywkowa.
To po co tam idziesz, no?
No ale miałaś mi nie pokazywać, miałem tylko włączyć światło.
Aha.
Także słuchajcie, już koniec przedstawienia, koniec pokazywania fajnych rzeczy. Dobra, Julka, przesuń się z kadru, serio, jesteś cringe teraz trochę.
Ej, patrzyłam, czy jest równo.
Moi drodzy, witam was w odcinku, w którym nauczę was kolejnej sekretnej techniki polskiej kuchni narodowej, tak zwane placuszki od babuszki. Landlord to pierwsza gra działająca w oparciu o prawdziwą mapę Polski i świata, w której możesz poczuć się jak prawdziwy agent nieruchomości. Zacznijmy od wejścia na mapę i umieszczenia agenta, który pomoże nam odkryć wszystkie dostępne nieruchomości w naszej okolicy. Każdą z nich możesz dosłownie kupić lub kupić udziały. Nie od razu przecież Rzym zbudowano, także buduj swoje imperium bardzo powoli, a zobaczysz, korzyści będą bardzo wielkie. To jeden z najsławniejszych budynków w mojej okolicy. Patrz, teraz jego część należy do mnie. Nie masz kasy? Graj codziennie. Z każdym kolejnym dniem dostaniesz to coraz lepsze bonusy. No chyba że odważysz się zaryzykować. Jeżeli tak, to aukcje są stworzone dla ciebie. Sprawdź, jak dobrym agentem jesteś, sprawdzając ranking największych agentów na świecie. Kto wie, może to ty zajmiesz ich miejsce. A więc kochani, jak widzicie, inwestowanie wzbudza spore emocji, a raz z grą Landlord możecie inwestować ile wlezie. Klikając w link w opisie, przyjaciele, możecie zgarnąć bonusy takie jak pięćset coinów i jeden milion waluty. To co, mój drogi przyjacielu, widzimy się na jakiejś aukcji? Zapraszam do linku w opisie.
Robisz placuszki babuszki, ale jest godzina trzynasta i ja jeszcze nie jadłam śniadania. Może jakiś tosik dla mnie?
Nie, no to są placuszki dla babuszki. Jak chcecie tosty, to zrobię to w kolejnym odcinku.
Ej, no ale to co, ja będę głodna?
Tak. Pieprz. Ja wszystko wiem, gdzie jest. Mąka, podstawa,
Myślę, że ziemniaki.
ziemniaki, olej, wegeta, mokre chusteczki, cebula. Potem się będą pytać, <laughs> Ospanno, czemu tego wszystkiego na początku nie przygotowałeś? Ja chcę pokazać, jak się przygotowuje. Sól.
Po co mokre chusteczki do placków ziemniaczanych?
No bo ja lubię, jak ręce są mokre. <laughs> Mleko. O, jajka. Użyję tylko dwóch, ale wyjmę wszystkie, że chata bogata. Tam jeszcze stoją jajka.
Miska. O. Tarka. Generalnie prawie wszystko. Obieraczka do ziemniaków. Moi drodzy, mam na... Ma się zmywarka? Oczywiście, że nie, ale to nam nie przeszkadza. Najlepiej brudna, bo są aromaty, dlatego są mokre chusteczki.
Nie, Kamil!
Nie, no nie będę mył teraz tego.
Ale nie mokrymi chusteczkami! Nie jem tych placków!
Proszę. No ty nie musisz, Bruno będzie jadł.
No super.
Wszystko odkładamy na bok, co niepotrzebne na daną chwilę, żebyście widzieli, co tutaj trzeba. Kurde, gotowanie, moi drodzy, ze mną to jest po prostu super zabawa. Nie zniechęcajcie się, gotowanie jest proste. Patrzcie się szybko. Julka, przecież to wycierasz dziecku pupę, to czemu nie można tego jeść? <laughs> Co? Montażysta pokaże, że jest czyste. Oczywiście Julka czasami zrobi jakieś przebitki, moi drodzy, bo jeszcze nie mam profesjonalnego sprzętu.
Jak dostanę tosta.
Nie teraz. Oczywiście, żeby ten aloes zmyć, to jeszcze szmatą przejadę inną. Spłuczę to wodą.
Kamil!
Co?
Po co ty to robiłeś?
Żeby było czystsze. I na sam koniec nóż. No to zaczynamy naszą zabawę, moi drodzy. Oczywiście zaczynamy od skórki, od ziemniaków, czyli bierzecie ziemniaki. Patrzcie się, jaka magia tu powstaje. No i słuchajcie, z racji takiej, żeby Julka tego jeść bardzo chce.
Bierz wegetę od babci. Ty, ty, ty niewdzięczny wnuczku!
Dobra, Julka, przestań. Wegeta od babci. A widzieliście? Wszystkie składniki są tutaj niezbędne do produkcji ziemniaczanych placków prosto od babuszki. Moja babcia taki przepis zawsze robi i dosłownie tak samo babcia Mila przygotowuje, prawda, babciu? Ja też widziałem, jak wycierasz aloesem deski. Dobra, cyk, moi drodzy. Ja mam taki patent, ale dzisiaj go nie użyję, bo jednak go nie mam. Ale możemy za to użyć mokrej chusteczki, bo na przykład zawsze robię ręcznik papierowy i żeby sobie szybciej wywalić śmieci, to ja robię tak, kładę sobie chusteczkę. O, intensywny zapach. No i teraz obieramy sobie tak ziemniaczki, zależy ile tam potrzebujecie. To jest życie. Jak powiada taka jedna kudłata babeczka, musi być top, chociaż no rewolucji dzisiaj tutaj raczej nie będzie. I się sprawdza. Już tu mogę wyrzucić te ziemniaki, ale nie, ja zbieram kolejne. Ciekawe, czy wy słyszycie te dźwięki, bo generalnie dzisiaj testuję nowy mikrofon, moi widzowie, który zafundowaliście mi na ostatnim live'ie, także bardzo dziękuję za super donaty tym wszystkim osobom, które się zdecydowały mnie wesprzeć. Od razu zostało zainwestowane, nawet tydzień nie minął, moi drodzy, aż mamy nowy mikrofon. Myślę, że taka ilość ziemniaków starczy, bo do miski więcej się nie zmieści. No a te chusteczki, które tutaj daliście, żeby nie ubrudzić sobie stołu i ogólnie szybciej można byłoby wywalić te wszystkie skrawki ziemniora, jakie tu zostały, to ja generalnie to bardzo polecam. Jakby nauczyłem się tego od babci. Prawda, babciu? Właśnie, moja babcia też jest patenciarska. Moja babcia robi placki zamkniętymi oczami. Dobra, słuchajcie. Idą myć ziemniaki. <laughs> A, ale zaraz wam dokończę, ponieważ zobaczcie, technologia, moi drodzy. Ta sławna lodówka, która dźwigiem wlatywała. Moja lodówka. Z wyświetlaczem. Można sobie puścić muzyczkę. Na przykład... Nie, no ja pokażę.
Dobra widzowie, skończyliśmy już śpiewanie. Ziemniaki są nam niepotrzebne.
Nie chciałam tego widzieć. Kamil, nie chcę takiego czegoś widzieć!
Zamknij oczy. Teraz przyjemność, moi drodzy. Jestem kontuzjowany, ledwo ruszam ręką, ale dam radę. Słuchajcie, kładziecie sobie ziemniaczki tutaj, najlepiej po lewej stronie, moi drodzy, tacki. Po prawej trochę słabo już. No i teraz tak. Bierzecie tarkę i generalnie jak wam leży. Ja na przykład jestem fanem placków babuszki, babuszki, tak. Co tu woda robi? Widzowie, jest większa miska. Skupmy się, bo tracimy czas, bo wy chcielibyście szybki poradnik. Także jak już sobie zrobicie, bierzecie brambora. No i generalnie ja jakby polecam wam dwie dziurki, nie? Możecie sobie tutaj trzeć na tych najmniejszych oczkach, ale to jest przewalone, nie dacie rady. Na tych już jest w miarę lepiej i na tych będziemy trzeć, będą takie malutkie paseczki. Lepiej niż na tych dużych, ale wychodzą perfekcyjnie. Zobaczycie, moi drodzy. Dobra, no kurde, ta kontuzja mnie trochę trzyma, zobaczymy jak tarcie. Także te kilka ziemniaczków sobie zaczynamy trzeć, moi drodzy, więc to trochę potrwa. Nie jest to takie ciężkie. No wiadomo, niektórzy z was mają Thermomiksy, ale jak robicie to w Thermomixie i w innych takich badziewach, znaczy badziewia, to są bardzo dobre sprzęty, ale do tradycyjnej polskiej kuchni, jakie są właśnie kotlety ziemniaczane, placki ziemniaczane, nie jest dla takiego egzaminu jak prawdziwa słowiańska siła, prawdziwa to jest ręka, moi drodzy. No zobaczcie, jak mi to sprawnie <laughs> idzie. To jest hit. Pierogi też z moją siostrą wyszły spoko, ale wiadomo, lepiej solo. Prosta sprawa. O, góry. Krystian, trenerze, jak to oglądasz, to tak jak uczyłeś. Hys, hys, hys. Nie no, bo generalnie chodzi o to, że jak krzyczycie na ziemniaki, to z nich lepiej ucieka woda. Naprawdę. Spróbujcie kiedyś krzyczeć na ziemniaki. <laughs> Ja mógłbym być, ja mógłbym być D J-em. Kurde, podrapałem się. Trochę skóry będzie w tych plackach. <laughs> Po śląsku. Nie no, my górale, my jesteśmy z Bielska, my nie Hanysy. Chyba. Nie, już górale, nie? Mój dziadek jest góralem ze Szczyrku, moi drodzy. Mój dziadek jest góralem, czyli ja chyba też. Człowiek z gór. Ha. Wielka, wiesz, jaka jest największa góra na świecie? Mount Chiliad. Mount Chiliad. No. Uff, dobra, moi drodzy, resztki starki sobie zdejmijcie, tak, żeby nic, yy, szkoda, żeby przepadło. Są wasze ziemniaczki, co nie? Możecie je sobie zostawić, tak, tutaj. Ale to nie koniec, tak wyglądają wasze ziemniaczki. Moi drodzy, teraz najlepiej jest je pougniatać, naprawdę pougniatać. Julka, mamy tu jeszcze sitko? Mamy sitko, moi drodzy, patrzcie się. Bierzecie sitko i wbijacie w te ziemniaki i wtedy z nich ucieka woda. Ważne jest, moi drodzy, by te wszystkie, tą całą wodę odlać. Naprawdę, musicie odlać tą wodę, tylko nie odlać się do ziemniaków, tylko odlać wodę. Jest miód, moi drodzy, miód. Dlaczego tak robimy? Ponieważ gdyby było za dużo wody w plackach, to one by nam się źle smażyły i by nam się rozpadały, moi drodzy. Naszym zadaniem jest to, że to są placki ziemniaczane. No, zobaczcie, to jest konsystencja moich ziemniaków. Dlatego, że są te skrawki takie porobione, moi drodzy, to, to są takie paseczki, ja na przykład takie bardzo lubię, ale na przykład jak chcecie mieć bardziej takie płynne, bez takich paseczków, to po prostu musicie to bardziej zmielić. Ja robię takie staropolskie, gdzie jeszcze nie wie, Teraz bierzecie cebulę, bo cebula jest niezbędna do aromatu tego pożywienia. Bierzecie kosę, tniecie cebulę, moi drodzy. Odważnie, nie bójcie się, cebula wam nie odda, jest warzywem. Nie może wam oddać. Ale możecie się przez nią popłakać. Julka, gdzie są moje okulary? Poważnie, gdzie one są?
Może tu.
Dobra, widzowie. Dlatego...
To, że one są w kuchni, to świadczy, że prawda ich używasz.
Tak. W kuchni mam taki sprzęt, moi drodzy. To są specjalne okulary do cebuli. Tak, żeby wam y, cebula w oczy nie leciała. Żebyście nie płakali, to jak ktoś ma problem, to może takie gogle założyć. To, co powoduje szczypanie, to one wydziela się ze środka cebuli, bo cebula walczy wtedy o życie, moi drodzy. I ona nie chce, żeby ją ten, my ją zmuszamy do tego, żeby to przeżyła. Ta akurat dzielnie walczy, bo już atakuje lewe oko w okularach. To jest bardzo rzadkie zdarzenie. Dobra, i cebulkę tak samo, na tareczkę ścieramy. Wspaniale. Zdejmujemy. Zero łez, widzowie, pokażę wam. Zero łez. <sighs> Dobra, wyrzucamy te niezbędne śmieci na naszej stacji. A mam cebulę na twarzy. Ja wam pokażę teraz, jak to powinno wyglądać yy, całość. Tak wygląda, moi drodzy, cebula starta i tak wyglądają te kawałki ziemniaka do placków ziemniaczanych, placuszki od babuszki, pod cycuszki. <laughs> Zaczniemy cały proces procesowania. Teraz czas na magię. Potrzebna nam jest tak: jajka, sól, pieprz, troszkę wegety, mąka też. Bierzemy dużą łyżkę, to jest istotne. Teraz tak, do całego tego przyjemniejstwa, przyjemniaństwa, przyjemności dajemy łyżkę soli, ja tak daję gdzieś, żeby nie przegiąć, więc sobie tutaj tą sól gdzieś damy. Oj, chyba przegiąłem. Dobra, na razie starczy. Będziemy to sprawdzać w trakcie pieczenia, moi drodzy. Pieprz, trochę tam tego pieprzu naładujemy. Moi drodzy, wegeta, troszkę. Dobra, łyżka wegety, to jest czubata. Łyżka od mojej babci nie zawiera dużo soli. Babcia robi z mniejszą solą i dlatego tak jest. Moi drodzy, teraz... Ach, kurde. Co jest? O, z tej strony. Ja daję takie dwie do trzech y, łyżek mąki, że jedna łyżka, druga, no i trzecia też w sumie może być, żeby one się lepiej trzymały. No i oczywiste jest to, że ja daję troszeczkę mleka. Ja lubię mleko ogólnie, więc troszeczkę mleka dajemy, moi drodzy. Tylko nie za dużo. Tak dwa litry. No i moi drodzy, jajka, bo bez jajka nie ulepi się placajka. Jep, i raz. No, dwa jajka wystarczą, myślę. Dwa. Moi drodzy, musi wam wyjść takie coś, takie coś teraz, tak to się prezentuje. No i teraz przyjemność, teraz już yy, najcięższe w sumie zadania za nami, bo wystarczy to zamieszać. No teraz pokażę wam moje sztuki kulinarskie. Futbol. Dookoła nogi.
Tego też się babcia uczyła?
Tak. No i moi drodzy, w ten sposób mamy taką konsystencję. <laughs> Konsystencja. Patrzcie się, jak weźmiecie to. O! Super jest, wspaniale. Teraz przejdziemy do części, w której pokażę wam, jak już te placki będą wyglądać w ostatecznej wersji. Spróbujemy je i wiecie, i wszystko, moi drodzy, w waszym zasięgu, co nie? Więc jak chcecie robić placki, to moi drodzy, to jest dobry patent, żeby zaimponować dziewczynie, gdy jedziecie do babci. Odkładamy już wszystkie niepotrzebne rzeczy. Przejdziemy teraz do zadania. Ja pierdzielę, wszedłem w to, Julka. Dlatego, moi drodzy, są chusteczki mokre. Bo na przykład teraz możecie zrobić tak. Weszliście w kuchni w placek, nic prostszego. Stopa i czysta. Teraz będziecie potrzebować kilku przyrządów. Talerz potrzebujecie, jeszcze czysty talerz. Najlepiej ogromny, bo to jest ogromna ilość. Olej. Moi drodzy, olej. Tu macie takie źródło osiągnięcia. Farszyk.
Aha, aha.
Jest olej.
Olej.
Teraz lejecie dużo oleju. Gdzieś tyle, bo
Jas, ale Kamil, ale będą przebitki.
teraz, bo chodzi o to, że oleju trzeba trochę wylać. Dobra, grzejemy olej. Musi być gorący. Na gorącym oleju robimy placki. Teraz tak. Ja dałem na full power, bo żeby to się szybciej zrobiło, żebyśmy nie czekali ten. Ale ja na przykład polecam taką piąteczkę, bo ja też gdzieś na piątce będę to smażył. Chyba że macie super wyczepiasty, nowoczesny, taki jak ja przez telefon obsługiwany, to możecie wtedy nawet na czwórce.
Na zdrówko.
Nie no, ej, bardzo dobrze wyszło.
Nie no, super.
Super to jest.
Ej, ale weź może tymi mokrymi chusteczkami troszeczkę swoje miejsce pracy tam.
Masz rację.
Kamil! Nie na ziemię, Kamil!
Co?
No nie na ziemię! Będziesz, będziesz to zbierał tymi chusteczkami z ziemi.
Dobrze. Ale kuchnia potem się posprząta, tak?
No ale to nie chodzi o to, że kuchni się potem posprząta, bo odkurzaczem syśniesz takie mokrego ziemniaka?
Mam mokrą chusteczkę.
Jezus Maria, ale ty chleb robisz. Ale masz stopórkę fajną.
Dobrze, jak już miejsce pracy jest ogarnięte. Ach.
No to co robimy?
Widzisz to?
Co? <laughs> To jest nasz ten. Jest nasz... Ej!
Odrobinkę weźcie, kochani. Odrobinkę. I tak.
Ale sprawdź, czy jest...
O!
O!
Czyli olej jest gotowy, ale jest za duży. Robię odrobinkę. O kurde.
Czemu za dużo? Bardzo fajny olej.
Nie, nie może być na fullu. Na szósteczce, bo ja bym to, to się by przegrzało i nie...
Na czym?
Na szóstce. <laughs> O, patrzcie się, zrobimy ten skrawek, żeby zobaczyć, czy to jest ten smak, który nas satysfakcjonuje.
Myszka, ty troszeczkę wiesz.
Satysfakcjonuje. Co?
Co patrzysz na mnie tak?
No, patrzę, aż placek się zrobi.
Aha, to czemu patrzysz na mnie, a nie na placka?
W plackach ziemniaczanych kocham to, że możecie je formować. O. To są pierwsze placki ziemniaczane w tym domu. Nie robiliśmy tu jeszcze placków.
Nie?
Tutaj nie, to jest chrzest.
Ale w naszych siedmiu innych robiliśmy.
W Siedmiogrodzie.
Nie wiem, czy mam placka nagrywać, czy ciebie.
Nie, super, czekamy.
Ale on pływa w tym.
Dobra, test.
Ej, faktycznie za mocne troszeczkę myszka.
Wiem. Trzeba dać czwórkę. Dobra, moi drodzy, tak powinien, to jest próbka. Ale tak ten
Ja myślę, że może być trochę w środku <laughs> niezrobiony.
jest zrobione jest sto procent.
Za szybko. Kochanie!
Mm.
No i jak? No powiedz coś.
Zejdź niżej. Nie, bardzo dobra.
Ej, nie no, mega dzięki, że ja też dostałam próbkę, no nie?
A, chcesz próbkę? Zrobię ci.
Dziękuję. O nie, to był mój! Ty dmuchałeś mój!
Tak.
Ja nie chciałam tak! <laughs> Mm.
Jedz. Dobre, musisz powiedzieć, że dobre.
Nie, bardzo dobra.
Dobre, ale serio dobre, nie?
Mhm, ale ja bym trochę zmniejszyła ogień, żeby one się trochę w środku bardziej też zrobiły.
Ale jest idealnie. Czy...
No właśnie, nie za bardzo.
Dobra, widzowie, z takiej racji teraz, jak już test jest... O, patrzcie się, bierzecie łyżkę.
Takiej wielkości. Pokaż w dłoni, jak to wygląda.
Tak, taką łyżkę.
Mhm.
Jeden. I poklepujecie, żeby było kółeczko na przykład. Może...
No ja nie wiem, gdzie to jest kółeczko. Ej, zrób węża na przykład.
Można drugie.
No zrób węża, zrób węża.
No jest, patrz, tu ma...
Gdzie to nie jest wąż?
Tu ma ogon. No i taki, ale ja na przykład no polecam te kółeczka, nie? Bo...
A serce zrobiłbyś dla mnie?
Tak. Serce. No i moi drodzy, jak tak zrobicie, mokra chusteczka. Wspaniale. Ja wam jeszcze pokażę do jakiej postaci, żeby dobrze się dosmażyły, bo tamte były próbne, żebyście wiedzieli jaki kształt, jaki kolor najlepiej, żeby one nie były surowe w środku. Ja wam mówię, że na pewno surowe, ale mogą czasami się zdarzyć, więc wtedy lepiej to poprawić. Na przykład drugi raz wrzucacie do oleju. Ale nie, myślę, że myślę, że jest okej.
Bo to jest podobnie bardzo jak z jajkami. Wytłumacz, że jeżeli na przykład jajko na miękko gotuje się pięć minut, no to pięć minut gotujesz, ale jeżeli dajesz na przykład cztery jajka, no to musisz dwadzieścia minut, no nie?
Tak. Tak. Tak, musisz sumować.
No wszystkie dobre tak na, na miękko.
No, to się sumuje, to jest matematyka. Na pewno każdy z was miał wychowanie do życia z matematyką i tam była matematyka w kuchni, praktyka.
Tak, tak.
Moi drodzy, witam wszystkich ponownie! Placuszki od babuszki, zobaczcie. Teraz, moi drodzy, pełna klasa. O, cyk. Tak to wygląda. Aha, tak to wygląda, moi drodzy. Pięknie, tu się jeszcze smażą ostatnie. Zobaczcie, jak pięknie się smażą.
Ja.
Moi drodzy, no, tu jest właśnie dla Julki, proszę, serduszko zrobione.
Myszka, dziękuję. Ej, mój jest niedopieczony.
Dopieczony jest.
Nie!
Tak, jest mega dopieczony.
Nie, właśnie ten mój jest taki gruby, a ja wiesz, że ja lubię cienkie.
Nie! Dobra, to ja spróbuję innego. Wylosujcie. Ha, teraz ten, o, ten wylosowaliście grubasa. Moi drodzy, próba testu. Uwaga.
Mmm, to jest mega dobre.
Ale wziąłeś sobie taki niechrupiącego takiego.
Gruba, gruba.
Pokaż.
Mm.
Mm. Jest, widzowie, jest!
Mm. Mega dobre. Chusteczki zawsze się przydadzą, bo wtedy robicie...
O, za ucho, no.
Spo...
O, pięknie.
Spociłem się trochę.
Łój za uszu, no jest.
No i mleczko do tego, kochani.
A wypróbuj moje ze śmietaną i z cukrem.
Mm.
Ocenisz.
Śmietana, cukier, dwa. To jest metoda inna polska. No.
Ej, ale jak na ciebie naprawdę ładny jest porządek.
Bardzo, no. Wybierzmy sobie tego delikwenta.
O, nie, ten będzie dla mnie, albo dobra.
Dajcie sobie troszeczkę śmietany.
Nie troszeczkę, o jest.
Tak. Na to cukra. Troszkę cukier.
Ba- nie troszkę, bardzo duża. Jeszcze, jeszcze, myszka.
Nie, wystarczy.
Nie, troszeczkę nie, masz po mojemu to spróbować.
Nie! pięćdziesiąt procent Polaków ma prawdopodobnie cukrzycę, a dwadzieścia pięć procent nie wie o insulooporności.
Ale
Nie za dużo.
to nie zdrowo.
Tak, dobra.
No.
E -e. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapę w górę. Jak chcecie więcej, zapraszam do komentarzy. To byłem ja, Ospanno, Kamil, yy, operator Julka i gość główny placuszki od babuszki. Tutaj w Brzezinie, bo dzisiaj robią.
Od serca.
No, także obiad dla całej rodziny. I to nie tak, że za pół roku mam imieniny. Sayonara!